15 samochodów, 5000 koni mocy, ponad 10 tysięcy newtonometrów.
Znajdujemy się na torze Jastrząb. Dzisiaj klienci Intercaru mogą spędzić z nami kompletny dzień treningu Experience. Mam nadzieję, że to będzie bardzo owocny dzień. 6 modułów, 3 przed południem, 3 po południu. W każdym z nich staramy się rozwinąć umiejętności kierowców, ale przede wszystkim przedstawić produkt jako taki.
Autodrom Jastrząb i AMG Mercedes-Benz przede wszystkim organizuje tutaj dla naszych klientów sporą dawkę wiedzy, dostarcza sporą dawkę wiedzy. To jest nauka, w jaki sposób prowadzić mocne samochody, szybkie samochody, w jaki sposób przede wszystkim kontrolować to, co się dzieje na drodze.
Dzisiaj trenujemy przede wszystkim kwestie związane z poślizgiem nadsterownym, podsterownym, ale też mówimy sporo o wyścigowej linii, o technice jazdy, o punktach hamowań, punktach skrętu. Wszystkie te rzeczy, które potrzebne są do tego, żeby przejść w kolejny stopień AMG, treningów AMG, czyli do treningu performance.
Można się nauczyć wiele rzeczy, które jest związane z prowadzeniem pojazdu, zwłaszcza szybkiego pojazdu. Dlatego sądzę, że to użyję w życiu prywatnym, jeżdżąc na co dzień. I wrażenia bardzo fajnie, jest coś innego. Nie żałuję, że przyjechałem i na pewno wrócę.